Hejo! Dzisiaj vlog z Amelką i jedziemy jutro do cioci Gosi. Yy, co jeszcze? Coś miałam powiedzieć. Sypie się wróżka. Yy. <laughs> No i będzie mini vlog. Mini vlog albo nie wiem, jaki vlog? Jakiś?
Wyjazdowy.
No właśnie. Kurde, o Jezu, walnęłam. <laughs> Osy przeganiałam ją, walnęłam palcem. Pijemy Liptonka, Boże. <laughs> Nie mogę z niej. Ona taka stoi, taka... Tak się tylko patrzy. To, co chciała być na vlogu, nie?
Ty chciałaś.
Nie, ja się ciebie pytałam i mogłaś powiedzieć, że nie. No bym sama nagrywała. Klejka. <laughs> E, dobra. To nie przedłużam. Widzimy się jutro. Oglądać yy, Netflixa, chyba Heartstopper. Jest już następny dzień i jesteśmy już ubrane i zaraz idziemy. Mm, mm, mm.
Masz tu maskarę na nosie.
Nie.
Tak.
Mam pomalowane rzęski. Muszę sobie pomadkę. No, muszę sobie ładnie ułożyć włos.
Ja ci się ta maskara ogólnie rozmazała i <laughs>
E, dobra, cicho. Ale sobie poprawię. E,
Boże, rozmazała się jeszcze bardziej.
o ja pierdzielę. E, Jezu, zapomniałam, że ten mój kanał jest family friendly. Gdzie? Użyczę was sobie widzowie jako lusterko. O Jezus.
Na ślinę weź.
No? No. Dobra. I co? Nic nie widać. Jaka ja brzydka jestem. Bez okularów. Wczoraj był lepiej, bo mieliśmy statyw i no. Ale już nie będę go wyciągać z walizki, bo już jestem spakowana. Nie.
No.
A ty do małego plecaczka, ja do walizki. <laughs>
To nie jest mały plecak, to jest duży właśnie. Jest tak napakowana tam.
Ładnie?
Mhm.
No, nie trząś. No i co? No i nagramy coś, jak będziemy jechać. Będzie fajnie, będzie super. Dobra, spokojnie. Okej. Nie widać cię.
O.
Git. Tak? Może być? Dobra. I mam sukieneczkę piękną. Muszę tak siedzieć. Mhm. No.
Pokażę wam.
Piękną sukieneczkę. Jakby co, to Amelka ma te same ciuchy, bo ona nie mogła wykopać z ciuchów innych z plecaka.
Plecaku. Kopać.
Dokopać, dobra, cicho. Nie, nie łapmy za... Stu... Dokopać! Dobrze, niech będzie.
Kopać ciuchy.
E... I nie wiem, czy ten vlog będzie taki, że z czterech dni cały, czy będzie podzielony na, na kilka części, to zależy, ile będziemy gadać. Mm. Ile będziemy, będzie ujęć, ile będzie przybitek i w ogóle. Moje włosy wyglądają jak kupa. <laughs> Jak kupa. Nie, chyba nie. Po prostu ładnie wyglądać. A. Dlatego Amelka ma te same ciuchy. Ma te same spodenki, ma te wszystko.
Mieli jak się widzieli.
No, więc tak. Nagrajmy wam jakieś przybitki. Nie? Amelka.
No.
<laughs> O Jezu, wpadł mi ten tusz do rzęs do oka.
Może łapiesz?
Eee, no i co chciałam jeszcze powiedzieć? Nie wiem.
Ej, bo, ej, bo ja,
Chyba już koniec. A, i jeszcze w sobotę i w czwartek jadę na konie, więc może coś nagram. Może Amelka mnie nagra.
ze mną.
Mm-mm. Więc będzie coś. Będziemy jechać szybciej do stajni pewnie. piętnaście minut szybciej. Bo co szować? Koniki. Ta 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 je? Moje?
Ej, ej, ja bym mogła te konie oglądać?
No tak.
A mogę jej pogłaskać?
No.
A bym mogła tam do stanie wejść?
No tak. Będziesz mogła nawet ze mną czyścić, jak chcesz.
Z tylko konie przecież walnie i ja polecę.
Nie.
Zostanie.
Nie. Nie polecisz nigdzie. Nie polecisz siną w dal. Spokojnie. Siwa taka nie jest. Bo pewnie na siwej będę jechała. O, nie chcę na siwej, bo nie chcę na Wenus, bo Wenusa nie lubię Wenus. Czyli tego ciemniejszego konika. Yy, wolę tego siwego, tego dużego. Yy, tego drugiego. Tej mojej trenerki. Trenerki, która raz w roku mnie uczy jeździć, ale dobra. Yy, no, więc zaraz się widzimy.
Max. Aha.
Zobacz, jedzie, zobacz.
Nie, nie
Jesteśmy dziećmi, nie Jesteśmy dziećmi, nie skokuj.
Pam, pam, pam.
Ale to ona, on, zma- ona zmarła, nie? Jan zmarł i ona zmarła. To on leży, czy ja tak odwrotnie. Nie ona zmarła i Jan.
Amelka!
Obok siebie leżą.
No Amelka! Mi się wtaroniłaś! Kar.
Rafał, przynieś tam latarkę jest. Latarka długa, taka wiesz, jaka jest, nie?
Nie widać nic. Poprawiła jej kocyk i siadła, no i zeszła. I ona ma, ona jest stara, ona nie ma ząbków, tak? Nie ma zębów, Maja. Oj, na zdrowie. O, na dywanik go położyła. Jadła przed chwilą karmę kota. Tu jest jeszcze kotek, Pysia. O, tu mamy y, wódkę zielonówkę, a tam mamy wódkę cytrynówkę. A tu jest Amelka. A tam jest otwarte okno, bo wali jeszcze no, pod koniem. Maja. Maja. Nie widać jej teraz. Teraz się przyjdzie, bo idzie.
Nie zna dnia ani godziny, tylko Bóg ją zna.
<laughs> Jaki creepy. Jaki to było mega creepy, wiesz o tym? Piję wódkę zielonówkę, a tu mamy Heartstopper. Ja też sobie piję. Czekaj, zaraz nagram.
Kurwa, wiem. Piję wódkę zieloną. Nie znasz dnia ani godziny.
No, to jest głośno. Ja ci pomogę, czekaj. To łóżeczko przesunięliśmy i ona normalnie sobie wskoczyła, bo jej było pewnie z ziemi za, za daleko. Bo to jest, no... No, bo to jest tak do mojego tak dotąd, więc wiesz, co tam.
Prawie do kolana.
Że czterdzieści centymetrów na pewno.
O kurde.
Uuu. I okno otwarte na oścież. A tu majeczka. No.
Nie znasz dnia ani godziny.
Stawiasz?
Jak się czujesz? Nie musimy o tym mówić.
O, piękna twarzyczka.
Wszystko już dobrze. Na pewno dobrze. Wiem, że mówisz, gdy wszystko jest dobrze i super i pięknie cały czas, ale przy mnie nie musisz być idealny.
Wszystko mi wypływa.
Charlie, mamy sobie o wszystkim powiedzieć.
Tu giełocie.
Ty powiedziałeś o tym, że nie chcesz jeść.
Następnego dnia przyjechaliśmy pociągiem do Gdańska i zdarzyła się rzecz po prostu... Hmm, chciałam się ze śmiechu popłakać, ale dobra. Jeśli chcecie story time'a, to mogę wam opowiedzieć. Jeszcze się coś stało w nocy, ale to w story time wam opowiem. Jeśli chcecie, to piszcie. To by było na tyle w tym vlogu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Bye!